To jeszcze nie, na to nie
Tyle jest
W domu
będziemy
problemu.
bezpiecznie.
narciarskie, teraz już spokojnie.
No, Tower przy bardzo wysokich lotach, czyli lepiej gdyby skoczył
Nie,
Gdzie mi zrywasz piżamę nagrywała?
sto trzydzieści siedem.
to nic.
Pewnie sto trzydzieści pięć wystarczy.
Automeki jeszcze nie.
Wydaje mi się to wątpliwe, czy Autameki jest na tyle dobry, żeby odebrać.
Przecież Kasiu będzie chce spać, bo już pani widzie, to powiedziała.
Zobaczymy. Ojej, ojej, słabiutko!
Nie.
Matko jedyna!
Joj, coś się narobił, baranie.
Matko jedyna, człowieku! No, kurde!
Który to?
A tak Automeki,
Coś się Hausmeki rozszczęścił.
A był to Austriaków.
A ja bym, żeby Austriaków wydymał!
Uwaga!
Dodał, że jest kozakiem.
Kurde, ja pierdzie. Co się stało? Oj, nie wyszedł, spóźnił się z odbiciem.
Aha.
No i
No ja.
Aj, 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 aj.
pozostaje tylko dwójka.
No ja. Ja.
Adam Małysz, Simon Ammann, ale dla nas najważniejsze jest jak skoczy.
Teraz.
Oj, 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 oj.
Ten, który nas wielokrotnie
Ile on skoczył?
Siunia, chodź tu!
przyzwyczaił do popisu sportowego, mistrzostwa najwyższej próby, niezwykłego widowiska i to w tak romantycznej dyscyplinie, gdzie mówimy o lataniu i on tak sobie
Chodź! Aha.
sto cztery metry,
odpoczywał w historii.
No.
dwudzieste czwarte miejsce.
Fantastyczne wyczyny, które my śledziliśmy z ogromnym
No tam w Finlandii pewnie tego...
No, ale miał, miał szansę na, na, na brąz.
zaparciem i mamy, tak, tu są Polacy z całego świata i Adam Małysz. Ważny skok dla niego, dla jego kariery,
No, Adaś, dawaj.
No, Adaś.
dla całej Polski. On jest tym, który na pewno tutaj zyska miano
Jest wiatr.
Piękny.
tego sportowca, który utrwala myślę uczciwą, sportową.
Bio. Poszedł. Poszedł.
Adam, wszyscy patrzymy, niech się
No.
Pięknie idzie.
podniesie daleko, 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 daleko.
Lekko jeszcze.
Nie! Nie! Srebro!
Ci...
A
O,
sto trzydzieści trzy.
jest, jest sto trzydzieści trzy i pół metra.
Trzy i pół.
To wystarczy, bo miał taką przewagę pierwszego skoku. Lepisto, gratulacje. Polo, gratulacje. Po prostu jest czwarty medal
Super, super.
A teraz Aman wydupczy.
Adama Małysza. Trzeci
A
Ja to już się...
srebrny, niebywałe osiągnięcie.
czapkę się spóźnił też, kurde, pięć centymetrów.
No.
Ciągle tym jedynym mistrzem olimpijskim zostaje Wojtek Fortuna z Sapporo.
pięć centymetrów się spóźnił. pięć, dziesięć centymetrów. Widzisz, kurde, bo by poszedł na, też na sto trzydzieści sześć by poszedł.
Wiśle szaleństwo. Cieszcie się, bawcie się we wszystkich domach polskich.
Na pewno tak. To srebro już jest.
Niech Bociana dzisiaj świat
Już wystarczy, nie? Wyżej, no.
Do ostatniego.
oszaleje.
Patrz.
Wiśle radość, wszędzie radość.
Cisza zapadła, ale chyba wszystko jasne. No oczywiście.
Wszystko jasne.
<laughs>
dwieście sześćdziesiąt dziewięć i cztery. Tak, tak.
E, cieszę.
A to oznacza
Pierwszy jest?
No pierwszy, ale Amman teraz
kolejny medal.
Aha.
drugi.
Teraz to są to są
Ale Amman to wywali tam, to już, to już nie ma o czym powiedzieć, drugie miejsce jest stuprocentowe już.
Aman znowu troszeczkę
Już nic innego nie wydumane.
Dobra, jaki ma wiatr.
No to...
niebezpieczny, czy też
A tu Wibut i pada.
Warunki ma podobne
już uzna,
Dziadu spadnij.
jak Adam.
że jest trzy
To nie były, to nie były najlepsze warunki.
Ja ci źle nie życzę, ale musisz skoczyć.
Troszkę.
A on skoczy spokojnie, zobaczysz że...
Tak, on skoczy sto czterdzieści.
Simon Ammann.
Oj, to jest bardzo.
Oj, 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 padaj!
Ty! Padł!
Kurde syn, ale pociągnął też.
Ale poszedł.
Popatrz, kur, kurczę syn, też go
Czwarty złoty medal.
No.
pokręciło, wiesz?
Czwarty złoty medal. Gratulacje od wszystkich.
Ja pierniczę.
Gratulacje dla Adama.
sto trzydzieści osiem.
Gratulacje dla
No.
On ma tu cztery lata
Filiego.
No bez,
formę?
To jest chłopak,
Ale ja
bezkonkurencyjny.
który się wspaniale
myślałem, że już mu wiatr mu tam zacznie
No, ja też myślałem, że spadnie.
w pojedynkach z Adamem Małyszem zapisał.
kołysać.
Cztery razy był lepszy na